Ale nie będzie słychać.
Ty kurwo! Spuląłeś mi się na ręka! Na ręka! Chuj z tymi spodniami, wyjebia je! Na ręka! Ludzie! Pluło mi się z siką na ręka! Co ja mam zrobić teraz? Jak to za to? Ja się ciebie nie przyznaję, ty kurwo! Wypierdalaj!
Ty, ale żeś mi się kurwa odlał na galoty te.
Ale ty się spulął na rękę! <laughs> Ja czuję tylko ciepło. Ja gadam, Sysiu! A Sysiu mi ciul mi na ręka się spul... Na ręka! Chuj z tymi Ludzie, on mi się zsikł na ręka. Na ręka! Moja jebano ręka. Jebał cię pięknie, ciwko. On ci obsikał. Mąż, bierja, kurwo, mąż!